Hermandali, Hermandali, truloven mi, Dieu, Jude Gerna, i kunden felswara, in das ja eller nej, om mi viljen lej.
To się chyba nigdy nie skończy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Hoxley, a to jest gameplay z gry Gothic. Druga część gameplaya. Kontynuujemy sobie przygody naszego bezimiennego bohatera. Dzisiaj porobimy sobie trochę zadań dla obozów. Dla starego obozu chyba głównie.
To się już więcej się do tego nie miesza.
Zdążymy zrobić jakieś tam zadania dla starego obozu. Do nowego nie zdążymy chyba jeszcze dzisiaj pójść, bo tutaj jest pełno gadaniny z tego co pamiętam. W starym obozie. Aha, musimy iść do Diego, no tak. Do Diego albo do Torusa. Bardziej do Diego, ale zaraz się okaże, do kogo mamy tak naprawdę iść.
To nie było zbyt mądre.
Idziemy, idziemy, idziemy. Diego.
To nie mój problem.
A jednak do Torusa, dobra. Idziemy do Torusa.
Trzymaj się.
Torus.
Jeśli myślisz, że...
Tak, chcę pracować dla Gomeza.
Chcę pracować dla Gomeza.
Oni sobie trochę pogadają, a ja trochę wam opowiem o fabule.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Głębiej troszkę. Bo ostatnio wspomniałem wam, co się dzieje w kolonii, jakie są obozy i tak dalej, i tak dalej. Ale nie wspomniałem o tym, jak w ogóle one powstały, z czego się to w ogóle wzięło. Diego powiedział tak.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
Wszystko zaczęło się właśnie od wojny z orkami, tak?
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie?
Ekspansja na tereny Korini, Smyrtany w celu zdobycia rudy.
Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi.
Król zadeklarował, że będzie wydobywał tą rudę z kolonii.
Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Uwięził tam wszystkich więźniów z całego kontynentu.
Porozmawiam z Diego.
No i uwięził ich w barierze. Barierę stworzyło 12 magów. 12 bardzo potężnych magów, jak to się mówiło w intro. Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie, dobra.
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze.
Ci magowie stworzyli sobie tą barierę przy udziale tak zwanych kamieni ogniskujących.
Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna.
To są kamienie, które posiadają wielką moc magiczną
Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza.
I to właśnie on podda cię próbie.
i które wspomagały umiejętności magów.
A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność.
No i magowie robili sobie tą barierę, robili, robili spokojnie.
Takie są tutaj zasady.
Ale stwierdzili, nagle okazało się, że ta bariera wymknęła się spod kontroli. Zajęła ona zbyt duży teren i pochłonęła swym zasięgiem także samych magów, czyli oni utknęli tak jakby w tej barierze.
A bariera ma takie zastosowanie, że jak się już do niej wejdzie, to się z niej nie wyjdzie.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie. Nie. Rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze.
Kończy się to niechybną śmiercią od razu, kiedy próbujemy z niej wyjść.
Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
No, wejście jest gładkie, po prostu przechodzi się przez barierę, ale wyjść już się nie da. Najpierw tam jakoś to funkcjonowało, ponieważ w tym właśnie obozie, w starym obozie, który wtedy jeszcze składał się tylko z zamku, co tu jest? Który wtedy składał się jeszcze z samego zamku, nie było tych pobocznych domków koło niego, nie było tego zewnętrznego pierścienia.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz. Aż tak ci zależy na wpadce.
Kiedyś tutaj urzędowali właśnie rycerze króla Myrtany, Rhobara.
Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Urzędowali sobie, urzędowali, ruda się wydobywała, było świetnie. Ale w pewnym momencie więźniowie zaczęli się właśnie buntować. Zaczęli się buntować, kiedy już zabili tutaj wszystkich, którzy stali im na drodze, to właśnie pierwsi więźniowie utworzyli stary obóz. Stary obóz powstał właśnie
Jestem gotów. To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami.
z więźniów, którzy pierwsi się zbuntowali.
Rozumiem.
Przywdziali oni te wszystkie zbroje, które wcześniej posiadali ich
Jasne. Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów.
władcy, właśnie strażnicy i tak dalej. I zaczęli oni
Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom.
handlować z królem tą rudą. O tym też już wcześniej wspomniałem. Zaczęli oni handlować tą rudą. Zaczęli handlować. Wszystko szło dobrze do czasu, kiedy wśród samych więźniów nie pojawiły się jakieś takie głębsze konflikty.
A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić. Dlaczego? Bo jest pod opieką magów.
Jeden odłam tych więźniów zaczął szerzyć chęć wydostania się z kolonii w jakikolwiek sposób. No.
Widzę, że masz trochę problemów z magami.
I właśnie z tego odłamu utworzył się nowy obóz.
Tak. I to problemów, które niełatwo rozwiązać.
Nowy obóz, który przeniósł się daleko
Kilka lat temu jeden z cieni próbował zasztyletować we śnie arcymistrza magów ognia.
w miejsce daleko położone od starego obozu.
Faceta znaleziono potem w zewnętrznym pierścieniu. Jeśli chodzi o ścisłość, rozsmarowanego po całym zewnętrznym pierścieniu.
I nowy obóz... Co tu jest dalej? Dlaczego magowie bronią Mordraga? Dobra.
Dlaczego magowie bronią Mordraga?
Nowy obóz zaczął zbierać magiczną rudę.
Bo służy im za posłańca. Nasi magowie utrzymują kontakty z czarodziejami z nowego obozu.
Magiczną rudę, która według ich wizji miała im pomóc w wydostaniu się z kolonii.
Często wymieniają informacje za pośrednictwem gońców. Podejrzewam, że nieźle się wkurzą na wieść, że coś przydarzyło się ich kurierowi.
Potem po zebraniu bardzo dużej ilości tej magicznej rudy mieli oni ją wysadzić i tym samym wysadzić także barierę.
A co ze mną? Co magowie mogą mi zrobić?
No wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że stary obóz nie chciał w ogóle współpracować z nowym.
Jesteś tu nowy. Nic ci nie będzie, ale ja odpowiadam za wszystko, co robią moi ludzie. Dlatego musisz trzymać język za zębami.
Nowy obóz nie miał więc w ogóle dostępu do towarów z zewnątrz, czyli do towarów, które otrzymywał stary obóz podczas handlu rudą z królem.
Nowy obóz musiał więc kraść. Kraść, żeby w ogóle przetrwać, bo no, trzeba coś jeść, trzeba coś pić, tak?
Gdzie znajdę Mordraga? Kręci się przy południowej bramie po przeciwnej stronie zamku, tuż za wejściem.
A nie mieli oni w ogóle dostępu do tych podstawowych środków potrzebnych do życia.
Sukinsyn boi się pojawiać bliżej centrum.
To już kończymy rozmowę.
Chcesz, żebym go zabił, tak? Chcę mieć pewność, że już nigdy więcej się tu nie pojawi.
Potem będziemy musieli chyba do Diego jeszcze iść. No.
Jak to osiągniesz, to już twoja sprawa.
I kiedy oni już tam sobie spokojnie... Kiedy stary obóz sobie spokojnie żarł na potęgę, a kopacze wydobywali rudę, to nowy obóz musiał w tym czasie okradać ich, żeby w ogóle przetrwać.
Zajmę się tym.
No i właśnie stąd wzięło się powiedzenie, że w ogóle stwierdzenie, że nowy obóz to jest obóz złodziejaszków, którzy nic innego nie robią, tylko właśnie okradają stary obóz. No ale jakoś musieli przetrwać, no. Jako że stary obóz nie chciał z nimi w ogóle handlować. No to już skończyliśmy rozmowę, idziemy sobie teraz do Diego szybciutko. Diego sobie tu prowadzi konwersację z jakimś innym skazańcem. Diego. Rozmawiałem z Torusem.
Rozmawiałem z Torusem.
No. Ale to nie wszystko.
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Powstał jeszcze jeden obóz. Obóz sekty. Sekty, która, jak już wcześniej wspomniałem, wyznaje kult Śniącego.
Zaczynamy od razu?
Śniącego, który według nich jest nowym bogiem, czwartym bogiem, ponieważ, tak jak wcześniej już mówiłem, w świecie Gothica
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
występuje troje bóstw. Jest to Innos, czyli bóg dobra, światła, ognia, Adanos, czyli bóg neutralności, wody, morza i Beliar, czyli bóg zła, ciemności, śmierci. No, takie podstawowe informacje. Śniący za to ma być bogiem. W sumie nie wiem nawet, jaką on ma specjalizację. O tym się chyba zbytnio nie mówi. Ma być bogiem, który uwolni więźniów z kolonii, jeżeli ci przyzwą go na ziemię i będą oddawać mu cześć. No i oni
Gdzie znajdę te ważne osoby?
wyruszyli w jeszcze inne miejsce kolonii. Tam założyli obóz na bagnie. Zaczęli sadzić bagienne ziele, czyli narkotyk, obecny wszędzie i już w całej Myrtanie palenie bagiennego ziela objęło już całą Myrtanę. Stało się to już zwyczajem, że tak powiem. No i przez to bagienne ziele oni właśnie mają wizję o tym śniącym. No trudno się dziwić. Narkotyk jak narkotyk halucyny powoduje.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Kto może mnie czegoś nauczyć?
No, i tak to mniej więcej właśnie wygląda.
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie.
Bo o tym nie wspomniałem wcześniej. Nie wspomniałem o tym w pierwszej części tego gameplaya.
Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
A to jest dosyć ważne, także pomyślałem, że
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku.
jeszcze o tym powiem.
Idąc stąd, udaj się w stronę areny.
Posłuchajmy sobie, co tu ma do powiedzenia jeszcze Diego i porobimy sobie trochę zadania.
Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni.
Chciałbym być teraz w jego skórze.
To nie mój problem.
Tam znajdziesz faceta imieniem Jan.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Od niego dostaniesz listę.
Od co?
To bardzo ważny dokument.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
A właśnie, że jest problem.
Nie musi być jednak ziarno prawdy.
To się już więcej nie powtórzy.
Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu.
Nigdy.
Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista.
Nie powinieneś
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Może.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
To nie mój problem.
Tak zrobię.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Kiedyś
Takie sprawy załatwiało się inaczej.
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Myślisz, że...
Mam już dość tej
Porozmawiaj z Grahamem, to
Nie chciałbym
paplaniny.
nasz kartograf.
być teraz w jego skórze.
Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy.
Od razu wiedziałem, że będą.
Z niej dowiesz się, gdzie leży
Nie chciałbym być teraz w jego
Słynny kartograf.
kopalnia.
Na nikim nie można polegać.
Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Trzymaj się.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra, idziemy sobie robić zadanie. Na razie dosyć proste. Chodzimy sobie w kółko. Nawet nie musimy chyba tutaj w pierwszym nikogo zabijać. Nie, nie musimy, bo tu to zadanie polega na zdobyciu miecza dla pewnej osoby, a konkretnie dla, zaraz się okaże, dla kogo? Dla pana Świstaka. Tak. Panie Świstaku, co możemy dla pana zrobić?
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Myślę, że te pierwsze odcinki będą w ogóle takie związane bezpośrednio z zadaniami pobocznymi wykonywanymi dla obozów. Bo żeby dołączyć do
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk.
któregokolwiek z obozów, musimy mieć 5. poziom doświadczenia, to jest wymóg.
To jeden z handlarzy na targowisku.
A wykonywanie zadań jest zdecydowanie bardziej proste niż ubijanie zwierzyny.
Ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Także prawidłowy, właściwy wątek główny pojawi się dopiero później. Dlaczego Fisk nie chce ci sprzedać? Nie, nie będziemy z nim dłużej rozmawiać na ten temat.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Nie będziemy marudzić.
Idziemy szybko zdobyć miecz. Się okaże, że miecz kosztuje 110, z tego co pamiętam.
Witaj. Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem. Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
No widzisz, bo potrzebuję takiego miecza.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy.
Piękny zrobiony dubbing.
Zainteresowany?
110 bryłek rudy. Nie no nie, my mamy 100.
Może innym razem.
Musimy się wrócić do świstaka. Bo on nam potem by tych pieniędzy nie oddał. A tak to weźmiemy sobie jeszcze 10 bryłek rudy i spokojnie wypełnimy zadanie. Fisk żąda teraz 110 bryłek rudy.
Fisk żąda teraz 110 bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe 10 bryłek.
Już dałeś.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz, tylko się pośpiesz.
No dzięki, dzięki. Już dostaniesz zaraz twój wymarzony sztylet, miecz, oręż, czy jak go tam inaczej nazwać.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy.
Jak najbardziej.
Zainteresowany?
Wezmę go.
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Wiem, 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 wiem. Musimy się przespać w ogóle. Bo mamy tylko 3/4 życia. Mam dla ciebie miecz.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne.
Kolejny poziom. Rozwiniemy sobie coś dzisiaj.
Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie. Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
Trzymam się, trzymam się. Gdzie teraz? Prześpimy się? Może tak, bo już się ciemno robi. To się szybko prześpimy. I przejdziemy do wykonywania kolejnego zadania. Teraz będzie trochę walki, trochę akcji.
Nie powinieneś wierzyć.
Powinno być trochę ciekawiej. To jest chatka Diego. Weźmiemy sobie kubek, zawiniemy mu. Talerz. Do skrzyni się na razie nie dostaniemy, bo nie mamy wytrychów ani umiejętności otwierania zamków. To przyjdzie z czasem oczywiście. Łóżko. Do poranka. No, poziom zdrowia się odnowił.
Zawsze to samo.
Nieładna dzisiaj pogoda, nieładna. Gdzie teraz? Do złego, tak? Do złego chciałem iść. Tak on miał chyba na imię. Nazwisko, imię. Pseudonim. Zły. Idziemy do złego.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jest i zły.
Lepiej się w nic nie pakować.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak...
Wiem, wiem. Muszę iść do pewnej jaskini, wybić kretoszczury.
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
O, wrzód za mną stoi. O Boże, jak się przestraszyłem.
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu.
Ale się zaczaił.
Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte.
To wrzód, czy się mylę? Zdaje mi się, że to był wrzód.
Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Postaram się go znaleźć.
Postaram się go odnaleźć.
Tak, to jest wrzód.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Nek.
Jest, skąd on się tu wziął?
Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Śledzi mnie.
Gdzie znajdę Fletchera?
Jak to wygląda?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
Tak się patrzy. O Boże. Nie, nie zaczepiaj mnie.
Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść?
Może go pobijemy? Czy nie?
Schowaj!
Dobra, uciekł. <laughs> Nikt się nawet nie zainteresował wrzodem, że go leje.
Niektórzy...
Dobra, dobra. Idziemy sobie do jaskini teraz szybko. Może sprzedamy sobie jeszcze wcześniej jakieś rzeczy, które mamy, które nam przepełniają tutaj kieszeń. Co ja tu mam? Ja coś tu do sprzedania zawsze się znajdzie. Jakieś są śmieci do sprzedania. Fisk.
Nigdy się nie
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
No i tak to wygląda handel. Wymiana towarów. Pochodnia. Zostawimy sobie jedną. Mięso chrząszcza się przyda. No nie chciałem wychodzić.
Pokaż mi swoje towary.
Przez przypadek. Pochodnia zużyta. Talerz nam niepotrzebny, kubek tym bardziej. To się może przydać. Broń. To możemy sprzedać, to możemy sprzedać, to możemy sprzedać, to też. Strzały sobie zostawimy. 20 bryłek rudy. Akceptujemy.
Ok. I idziemy sobie dalej.
Może?
W tą ogromną ulewę. To jest Mordrak. On nas zaprowadzi do nowego obozu. Mamy oczywiście zadanie, że mamy go zabić, tak? <clears throat> Ale to zadanie można wykonać na dwa różne sposoby. Albo go zabijając, albo pozwalając mu odejść do nowego obozu. On chętnie nas tam zaprowadza też, wybijając przy okazji parę wilków i ścierwojadów. Weźmiemy sobie od razu te grzybki, bo one będą potrzebne do questa na potrawkę z chrząszcza. Ala Snuff. Tak się nazywa kucharz, który ją stworzył, wymyślił. Kretoszczury. Zwabimy je pojedynczo, żeby nie było. O, w ten sposób. On zaraz podbiegnie, ja się oddalę. Okej. Jego koledzy nawet się nie spostrzegą, jak on zginie. Podejdź bliżej, kochany. No dobra, widzę, że musiałem sam podejść. Mięsko? Nie wiem, który wyjdzie pierwszy. Dobra. No nie cofaj się. Nie mogę was załatwić dwóch naraz, bo boję się, że zginę. Dobra, jednak może. Ten się tylko patrzy, a ten się denerwuje. Dobra. Szybki odwrót. I atak. Proszę bardzo. Oj, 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 oj. Nie, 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 nie bij mnie, proszę.